Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj postanowiłam pokazać Wam sposób na zrobienie spinacza ozdobionego pieczęcią woskową. Będzie tu trochę <laughs> prób i błędów. Pomysł na to zrodził mi się w momencie, kiedy testowałam transparentny wosk, czyli te groszki takie. Mianowicie podczas kręcenia filmiku dla Świata Pasji odnośnie zdobienia pieczęci woskowych testowałam te transparentne groszki i osobiście nie pracuje mi się z nimi dobrze. No ale przecież nie będę wyrzucać, więc wymyśliłam rozwiązanie zastępcze, czyli wykorzystałam go typowo jako klej. Chociaż moim zdaniem konsystencją właśnie to jest klej na gorąco. No, tak czy inaczej, po wyschnięciu, po wystygnięciu nie był przezroczysty, więc nie zadowolił mnie, nie spełnił moich oczekiwań i postanowiłam go wykorzystać w ten sposób. Jak widzicie, dodaję do niego nieco białego koloru i wylewam groszki na matę, po czym wkładam w nie spinacz. I to jest moja baza. Tak sobie to wymyśliłam, że w ten sposób będzie najlepiej wykorzystać pieczęć. Można spróbować bezpośrednio, że tak powiem, wylać wosk na spinacz i odbić pieczęć, ale moim zdaniem, jeżeli wosk jest dosyć płynny, mało gęsty, to w tym momencie może być widać spinacz albo no, coś nie pójdzie tak, na zasadzie wosk się rozleje w nierówne kółeczko, no i później możemy żałować. Więc ja wymyśliłam sobie takie rozwiązanie. Ok, mam kilka pomysłów na różnego rodzaju ozdobienie tych spinaczy. Jak widzicie, przygotowałam sobie kilka baz. Mam też przygotowany, to jest ten czerwony spinacz, taki spinacz gotowy właśnie z zakładką.
bo też chciałam sprawdzić, czy uda mi się połączyć go z pieczęcią woskową, jak to będzie wyglądać i czy będzie to odpowiednie. Nie ukrywam, że podoba mi się kształt spinacza, samego tego metalowego elementu, więc chciałam go wykorzystać i tutaj właśnie wykonałam pieczęć, którą później będę przytwierdzać. Natomiast wcześniej wykonałam biały odlew, białą pieczęć z zajączkiem. Jak widzicie, wycinam zająca. Staram się to zrobić jak najlepiej. Można do tego celu wykorzystać skalpel. <laughs> Niemniej jednak u mnie jest ten problem, że jak nagrywam filmiki i mam zapalone światło, to nie dowidzę wszystkich szczegółów, więc no, staram się, ale nie zawsze się udaje. Jak widzicie, poprawiam cały czas, <laughs> bo zostawiłam kilka krawędzi do odcięcia. Wosk jest na tyle plastyczny, że się nie kruszy, a fajnie wycina się elementy nożyczkami. Planuję zrobić właśnie dwuetapowo tą pieczęć, więc no, pierwszy etap to było przygotowanie króliczka. W czasie wycinania króliczka, zajączka. W czasie wycinania postanowiłam zostawić mu też muchę, więc jakby dwa w jednym. Tak. Teraz szykuję właśnie bazę <laughs> mojego spinacza. Tak. Staram się dobierać wielkością odpowiednio do mojego odlewu, do pieczęci. Co teraz robię? Teraz nagrzewam pieczęć, żeby ten woskowy króliczek mi nie odpadł w czasie, jak będę go odwracać właśnie i wciskać w ciepły wosk. Tutaj musiałam bardziej trochę docisnąć. Po pierwsze ze względu na to, że gorący wosk wylewałam na zastygnięty wosk, ale dodatkowo nakładałam zastygnięty wosk na ten gorący wosk. Więc te wszystkie elementy musiały się skleić i zależało mi na tym, więc no, tak jak widzieliście, musiałam trochę podociskać. Teraz szykuję wosk na kolejny odlew.
I teraz już tak naprawdę no, będzie samo montowanie pieczęci. To jest baza, to jeszcze będziemy później wykańczać. Po związaniu wszystkich elementów staram się ten spinacz trochę rozgiąć, żeby później łatwiej mi było go używać w bullet journalu czy junk journalu, bo takie spinacze możecie wykorzystywać wszędzie, zarówno w formie biurowej, jak i w formie zdobniczej, na przykład kartkę, album layout, cokolwiek. Wystarczy znaleźć odpowiednie miejsce. <laughs> Tu się nie spostrzegłam i wychlupnęłam sobie trochę wosku na matę, ale to żaden problem. Zaraz wszystko ogarnę. Pracuję, jak widzicie, na macie silikonowej, więc no, bez problemu sobie tam taka mata radzi z przyklejonymi woskowymi kawałkami. Nie wiem, czy zauważyliście, czy zwróciliście na to uwagę. Większość tych pieczęci, które teraz wykonuję, są z różnych kolorów. Jakoś tak mi się spodobał efekt marmurkowy, że postanowiłam go wykorzystać i praktycznie każda wykonana pieczęć jest właśnie marmurkowa. Podoba mi się to, że efekt jest nieoczywisty, czyli nigdy nie wiesz, jak ci wyjdzie połączenie kolorów, jak ci się wosk wyleje, jak ułożą się te fale marmurka. Mając więcej łyżeczek, tak jak ja, można rotować z kolorami. Nie trzeba czyścić łyżeczek za każdym razem. Szykuję sobie kolory na kolejny element, na kolejną pieczęć. Jak widzicie, odważnie coraz więcej kolorów wybieram. No i tutaj, cóż, wtopa. <laughs> Moją poradą w poradniku było oznaczyć sobie pieczęć, żeby nie przystawić jej do góry nogami. I o ile pracując z samymi pieczęciami na macie nie ma to najmniejszej różnicy, bo można zawsze pieczęć odwrotnie przykleić, o tyle na spinaczu pieczęć do góry nogami już nie jest fajna. Więc tak, wyrwałam ją ze spinacza i będę ją jeszcze raz odnawiać, a w tej chwili szykuję kolejną. I też muszę chwilę przytrzymać, żeby to się scaliło. Jak widzicie, znowu na kominku pojawił się biały wosk. Tak więc będziemy działać z poprawą stempla z grzybkami, żeby zrobić spinacz z grzybkami. No i chyba będzie pora na połączenie spinacza steampunkowego. Że będziemy działać. Tym razem postanowiłam spróbować czegoś innego. Tak jak mówiłam, są to moje tutaj testy i pomysły realizuję. I płaski, zwykły stempel położyłam na wylanej kropce, żeby sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Dlaczego? Dlatego, że zauważyłam, że jeżeli zostawiam zwykłą kroplę jedynie z wciśniętym spinaczem, to jest ona wyoblona, przez co jak leję świeży wosk już do wykonania pieczęci, on się bardzo mocno rozlewa na boki. Więc stwierdziłam, że spróbuję spłaszczyć tą kroplę, żeby później, jak będę wylewać nowy wosk, mieć jakby większą przestrzeń dla pieczęci. No i przyszła pora na zdobienie, czyli wydobycie szczegółów. Robimy to za pomocą markera z farbą akrylową. Jak widzicie, teraz mniej się rozlewa na boki wosk podczas nalewania. Robi to dopiero w momencie, kiedy dostawiamy stempel. Tym razem sprawdziłam, <laughs> czy nie jest on do góry nogami i przystawiłam go w odpowiednim miejscu.
No jednak zostawienie kokardki nie było dobrym pomysłem. Można było ją odbić osobno. Niemniej jednak postarałam się, jak tylko mogłam, najlepiej, żeby te delikatne, drobne elementy wydobyć. Wykorzystałam nawet marker taki z drobną końcówką, żeby podmalować mu oczy i nosek. Nie wyszło to najlepiej. Na zbliżeniu to jest widoczne, że to tak słabo wygląda, ale z daleka powiem Wam szczerze, że całkiem fajnie to wygląda. Ok, tym razem grzybki są we właściwą stronę i marmurek wyszedł tak ciekawie, dlatego że srebro okala całość, natomiast sama pieczęć jest bez koloru srebrnego, przynajmniej nie rzuca się on w oczy. Wyszedł całkiem ciekawy efekt. Osobiście zadowolona jestem właśnie z tych pieczęci z kotkami, z grzybkiem. Całkiem fajnie wyszedł ten spinacz. No, tutaj właśnie też mi troszeczkę marker wylał. Niestety markery z farbą akrylową mają taką tendencję, że jak zbyt mocno naciśniemy, to leci zbyt dużo farby. To też pamiętajcie o tym. Jak widzicie, wszystkie spinacze sprawnie działają z papierem. Następnego dnia postanowiłam, tak po przyjrzeniu się bliżej tym spinaczom, że po pierwsze ten z konstelacją, z księżycem i słońcem jest do góry nogami, a raczej pod skosem, więc przykleję go od nowa i tym razem, nie tak jak z grzybkami, oderwałam go tak, żebym mogła go raz jeszcze przykleić. Postanowiłam też wykorzystać wcześniej wykonane pieczęcie podczas filmu odnośnie zdobienia pieczęci, czyli ze suszonym kwiatkiem, ponieważ wykorzystałam go, jak już widzieliście, w projekcie junk journalowym. No i ten drugi z kwiatkiem, czyli ten taki jakby Polaroid.
Tym razem zrobiłam to inaczej, bo na przygotowane spinacze wylałam wosk. I teraz moje spostrzeżenia. Oderwałam teraz tutaj tą pieczęć od razu. Dlaczego? Dlatego, że kładąc ciężką pieczęć na świeżo wylany wosk, ona się wykrzywiła. To znaczy pod wpływem ciężaru w nierównomierny sposób się ułożyła do spinacza, więc postanowiłam zrobić to nieco inaczej, żeby przytrzymać pieczęć w czasie przyklejania, ale też dodatkowo docięłam jeden drucik w spinaczu. Teraz, żeby wykorzystać i wyrównać warstwę, no to wycinam skalpelem, niestety poza kadrem, wycinam skalpelem wosk ze spodniej warstwy pieczęci. <clears throat> I tym razem będę trzymała, żeby to równo, równo się mi przykleiło. Nie wiem, czy zauważyliście, jak odwracałam tą pieczęć, ten spinacz z kwiatkiem. Uważam, że lepszą metodą jest wylanie wosku, wciśnięcie spinacza i dopiero wykonanie pieczęci, czyli wylanie później wosku właściwego i wylanie pieczęci. Dlatego, że spinacz jest jakby uwięziony pomiędzy dwoma warstwami wosku i jest to moim zdaniem stabilniejsze. W momencie, kiedy spinacz leży na płaskiej powierzchni i wylewamy na niej wosk, to ten spinacz jest jakby cały czas uwolniony, czyli od spodu ma łatwiej wypaść, możliwość wypaść. Więc osobiście, jeżeli zależy Wam na stabilności i mocy, to polecam wylać najpierw kroplę, a potem dopiero wcisnąć spinacz. Niemniej jednak oba sposoby są dobre, bo jak widzicie, wszystkie spinacze są ok sklejone.
Za chwileczkę pokażę Wam wyżej, bliżej o wszystkie spinacze. Tak czy inaczej, dajcie mi znać, czy Wam się podobają, czy pomysł Wam się podoba, czy zamierzacie go wykorzystać. Zachęcam do subskrypcji i zapraszam na kolejne filmiki. Ja tymczasem będę się żegnać. Pa!